Dzień dobry, tu tata Janek.
Dzień dobry, tu córeczka Madzia.
Madziu, dzisiaj zawędrowaliśmy do Kolbuszowej, do skansenu w Kolbuszowej. Chciałbym, żebyśmy trochę porozmawiali o tym, jak się tworzy kulturę na wsi. Ale najpierw cię chcę zapytać, czy pamiętasz, jak ostatnio rozmawialiśmy, co to jest kultura?
To jest wszystko to, co ludzie tworzą.
Wszystko to, co ludzie tworzą, tak, masz rację.
A co się tworzy na wsi?
Ach, no właśnie, jak byłaś w Kolbuszowej, to część z tych rzeczy widziałaś. Najpierw ci też przypomnę, że tworzyć można rzeczy i to się nazywa wtedy kultura materialna, czyli tworzyć można obrazy, albo architekturę, różne domy i tak dalej. Albo można tworzyć rzeczy niematerialne, czyli na przykład muzykę albo zwyczaje. I wszystko to, wszystko to można tworzyć oczywiście także na wsi. Widziałaś w Kolbuszowej na przykład domy stare, albo wystrój tych wnętrz, jaki jest, albo stroje, jakie nosili ludzie.
Tak. Mm.
I e, w, będziesz teraz mogła zobaczyć warsztaty, gdzie e, pracownicy tego skansenu w Kolbuszowej, Muzeum w Kolbuszowej pokazują, jak kiedyś wycinano firanki z papieru. E, nie miałaś ty akurat okazji w Kolbuszowej na przykład posłuchać muzyki, ale jak mówimy o kulturze niematerialnej wiejskiej, to znasz taki, takie miejsce i taki festiwal, gdzie muzyki można na wsi posłuchać.
Folkowisko.
<laughs> Lubisz go. Co tam się działo? Powiedz krótko naszym słuchaczom.
Um, są różne warsztaty ciekawe, są filmy takie nagrywane chyba w dawnych czasach, bo są całe czarno-białe i, i są same koncerty.
Mhm. Tak. No i co z wieczorami się dzieje jeszcze? No tak. Du- dużo, cieka- dużo ciekawego się tam dzieje.
Dlaczego niektóre dzieci przezywają inne, że są, że są wieśniakami?
No właśnie, dlaczego tak się dzieje? A to jest chyba skomplikowana odpowiedź. Myślę, że podstawowy sposób, dla którego dzieci, które mieszkają w miastach zwłaszcza, mówią tak o innych, to jest, że rodzice ich tego nauczyli. Wiesz, bo przeważnie to my dorośli chwalimy się tymi fajnymi rzeczami, których was uczymy, ale kiedy was uczymy niefajnych, to jest, to się tego, do tego się nie chcemy przyznać. Jest coś takiego, że ludzie z miasta czasem czują, że są lepsi od tych ze wsi, więc ich przezywają wieśniacy albo chamy, to też jest tak, kiedyś tak mówiono chamy o ludziach mieszkających na wsi, teraz cham, wiesz, ktoś niekulturalny, znasz to słowo, albo się mówi, że komuś słoma z, bu- z butów wystaje, czyli też jest niewychowany i się nie zna. I to jest niesprawiedliwe, bo oczywiście są na, ludzi, na wsi ludzie niewykształceni albo niefajni, ale tak samo są tacy ludzie w mieście. Kiedyś było tak, jeszcze nie jakoś strasznie dawno, sto lat temu, że zdecydowana większość Polaków mieszkała na wsi. Na jedną osobę, która mieszkała w mieście, przypadały cztery osoby, które mieszkały na wsi. I później zaczęliśmy się przeprowadzać do miast, kiedy zaczęły powstać wielkie fabryki, szczególnie po wojnie.
I trochę zapomnieliśmy, że, że w większości pochodzimy ze wsi i wypieramy się tego, zaczynamy przezywać innych, chociaż na to nie zasługują.
Czyli to niesprawiedliwe.
No to jest bardzo niesprawiedliwe. Jeśli mówimy o, o, o dzieciach ze wsi szczególnie, jeśli je przezywamy w ten sposób i sugerujemy, że one są głupsze czy mniej wychowane, to jest podwójnie niesprawiedliwe, bo one pod tym względem mają trochę trudniej. To nie jest twoja, Madziu, zasługa, że się urodziłaś w, mia- w mieście i masz ileś domów kultury dookoła i kin, i teatrów i tak dalej. To jest przypadek, a trochę głupio się chwalić tym, co nam się przypadkowo przytrafiło. Trochę nawet wstyd.
A co mogą zrobić na wsi, żeby uprawić kult- uprawiać kulturę?
Oj, to jest ciekawe pytanie, no bo powiedziałem, że tam jest tego, powiedziałem, że tam jest mniej tych domów kultury, ale coś się robić da. No, chociażby czasem lubimy narzekać na ten internet, że same złe rzeczy tam są, ale to nieprawda. W internecie jest dużo wartościowych rzeczy, więc osoby, które mieszkają trochę dalej od teatru, czy kina, czy, czy biblioteki, którym trochę trudniej im dotrzeć, trudniej to nie znaczy, że niemożliwe. Na przykład przecież są biblioteki, domy kultury i tam dzieci też, tak jak ty, uczęszczają na różne zajęcia. Więc mogą chociażby skorzystać z internetu, żeby znaleźć ciekawe informacje. Mogą się kontaktować z innymi ludźmi, z innymi dziećmi z całego świata, żeby wspólnie coś robić. I wiesz, co ja bym tym dzieciom poradził? Co by...
Co?
No, nic bym im nie poradził, bo to właśnie też byłoby takie wywyższanie się moje, człowieka z miasta, że ja teraz będę ludziom ze wsi mówił, co oni mają robić. Oni, jeśli mieszkają na wsi, ja to jeszcze trochę pamiętam, bo miałem dziadków, ale jednak znam mniej, bo mieszkam prawie całe życie w mieście. Nie będę ja im mówił. Na tej wsi jest bardzo dużo kultury. Są, <clears throat> jest to, co widziałaś w Kolbuszowej, jest to, co widziałaś na Folkowisku, jest to, co widziałaś w wielu innych miejscach. Na wsi jest bardzo dużo ciekawych rzeczy i z pewnością osoby, które tam mieszkają, znajdą coś, czym będą mogły zaimponować tym miastowym.
Mm, dziękuję.
Dziękuję Tobie też, Madziu.